Polska potrzebuje polityki interesu narodowego, polityki obrony racji stanu, polityki propolskiej. Jest jedno państwo w Europie, które dumnie broni swoich wartości konserwatywnych, dumnie broni również swoich interesów i prowadzi politykę, którą ja postuluję, politykę wielowektorową. To Węgry. Dlatego jako właśnie na cel pierwszej wizyty wybrałbym Budapeszt. Zaletą takiej wizyty nie jest też dawanie wskazania na żadne wielkie mocarstwo, a więc nie robienie gestów w zamian za to, że byłbym gdzieś przyjęty. Nie warto w ten sposób prowadzić politykę, nie warto szukać poklepywania po plecach na salonach europejskich, amerykańskich czy izraelskich. Trzeba dumnie bronić interesów narodowych naszego państwa. To jest bardzo trudne, dlatego rozpoczynając swoją kadencję nie dawałbym jednoznacznych znaków co do tego, do którego państwa mi najbliżej, na relacjach z którym państwem by mi najbardziej zależało. Raczej rozpocząłbym dyp- dyplomatyczne rozmowy, a wizyta na Węgrzech pozwoliłaby wskazać właśnie, że współpraca regionalna to jest dobry kierunek i że państwo, które było sekowane za mówienie prawdy na forum Unii Europejskiej, jest mi bliskie.
Teraz o odpowiedź na
Przede wszystkim nie jest prawdą, że polska gospodarka rozwijała się szczególnie szybko przed epidemią, przed kryzysem. Tempo rozwoju gospodarczego na poziomie trzy procent P K B to jest co najwyżej średnie tempo. Rumunia, Węgry rozwijały się szybciej. Wysokie tempo wzrostu gospodarczego to jest na przykład dziesięć procent P K B albo więcej. Więc po pierwsze mniej tej propagandy, a więcej faktów. Druga sprawa, no to oczywiście złamane obietnice prezydenta Andrzeja Dudy. Miała być ustawa o kwocie wolnej, nie została zrealizowana. Miała być pomoc frankowiczom, nie została zrealizowana. Miało być wsparcie dla przedsiębiorców, a prawo gospodarcze jest pisane na kolanie. Tarcza antykryzysowa okazała się betonowym kołem ratunkowym rzuconym tym, którzy toną. Toniemy w morzu nowych przepisów. dwadzieścia cztery nowe procedury administracyjne wprowadzane w ramach tej tarczy. Nieustanne nowelizacje. Nic z tego dobrego nie będzie. Ja mam tutaj projekty ustaw gotowe do wdrożenia o kwocie wolnej, którą pan, panie prezydencie, obiecał, i druga o dobrowolnym zusie dla przedsiębiorców. Musimy to wprowadzić, musimy uwolnić energię Polaków, musimy pozwolić ludziom zarabiać pieniądze i je wydawać. Podstawą dobrej doktryny wojskowej jest to, żeby przede wszystkim budować własne bezpieczeństwo na własnych siłach obronnych, a więc pierwsza sprawa to oczywiście modernizacja własnego wojska. Tutaj różne programy są realizowane. Rząd i również pan prezydent postawili wszystko w zasadzie na jedną kartę, na Amerykanów. I to, co trzeba powiedzieć w tej debacie, to że Amerykanie dyktują nam za to bardzo wysoką cenę. Między innymi samoloty F trzydzieści pięć, które y, rząd zdecydował się zakupić, a pan prezydent uważa to za swój sukces. Są każda sztuka przepłac- przepłacana mniej więcej o dziesięć milionów dolarów, gdzie będziemy płacić y, opłatę za pośrednictwo dla amerykańskiego rządu. F szesnaście, które już posiadamy, znaczna część z nich jest niesprawna. Dwie baterie Patriot to za mało. I można by tak długo wymieniać. Wszystko to wynika z tego, że staliśmy się klientami, a nie prowadzimy suwerennej, wielowektorowej polityki zagranicznej i obronnej. Druga sprawa, czyli energetyka. Tu przede wszystkim musimy sprzeciwić się Unii Europejskiej w zakresie tak zwanego projektu Nowego Zielonego Ładu, który jest zabójczy dla naszej energetyki.
No w pierwszej kolejności muszę zauważyć, że nie jest to pytanie o ustrój naszego państwa, jest to pytanie o politykę zagraniczną, bo Unia Europejska to forum polityki zagranicznej państw europejskich. Druga sprawa to pięknie tutaj prezydent Andrzej Duda powiedział właśnie o bronieniu suwerenności państw narodowych, ale przypomnijmy, że pan, panie prezydencie, był w obozie tych, którzy przesuwali kompetencje polskiego rządu na forum unijne, między innymi aktywnie popierając traktat lizboński i wszystkie kolejne traktaty centralizujące Unię Europejską. To właśnie na bazie tych traktatów w tej chwili nam się narzuca różne rzeczy, czy blokuje reformę sądownictwa, którą pan przecież popierał. Dopiero teraz zderzyliście się z konsekwencjami decyzji, które podejmowaliście w przeszłości. Jeżeli chodzi o reformę ustroju, przedstawiłem dwadzieścia siedem tez. Te tezy konstytucyjne są do przeczytania na mojej stronie internetowej. Wymienię tylko niektóre. Zmniejszenie Sejmu o połowę, a więc do dwustu trzydziestu posłów. Zmiana ordynacji wyborczej, polonijne okręgi wyborcze, zagwarantowanie wolności gospodarczej, zasady pomocniczości i personalnej odpowiedzialności urzędników za nadużycia. I obywatelstwo, które musi być bardzo ostrożnie rozdawane. No oczywiście nie podpisałbym projektu e, wprowadzającego tak zwane małżeństwa homoseksualne. Rację mają również ci kontrkandydaci, którzy powiedzieli, że byłby on sprzeczny z polską konstytucją. Aczkolwiek zdumiewa mnie odpowiedź prezydenta Andrzeja Dudy, bo właśnie nominował na pełniącego obowiązki pierwszego prezesa Sądu Najwyższego prawnika, który ma opinię przeciwną, mniejszościową w polskiej doktrynie prawnej, ale przeciwną, artykułował ją na piśmie wcześniej pracując w Trybunale Konstytucyjnym. I nic nie wiemy na ten temat, by ten pogląd zmienił. Również pan prezydent Andrzej Duda w wywiadzie dla tygodnika Wprost jeszcze w tym roku mówił o tym, że podpisałby ustawy spełniające oczekiwania lobby L G B T, między innymi ustawę o statusie osoby najbliższej, czyli de facto związki partnerskie. Także wydaje mi się, że pan prezydent Andrzej Duda pozuje na konserwatystę i jedno mówi, drugie robi i to samo niestety nasze państwo robi na poziomie międzynarodowym, gdzie ani w O N Z, ani w Unii Europejskiej nie jest częścią międzynarodowej koalicji prorodzinnej, jest w tych sprawach bierne. Zaś jeżeli chodzi o sprawy emerytalne, emerytalne, jestem zwolennikiem emerytury obywatelskiej i likwidacji zusu, ponieważ jest to instytucja niewydolna. Szanowni Państwo, nie jestem kandydatem z establishmentu ani medialnego, ani partyjnego, ani żadnego innego. Stoją za mną jedynie zwykli polscy patrioci, ci, którzy w zeszłym roku połączyli swoje siły, tworząc od podstaw na początku zamilczaną przez media Konfederację, która weszła do Sejmu i jest w tej chwili takim biegunem ideowej prawicy, merytoryczną opozycją w polskim Sejmie, która nie bawi się w blokowanie, nie bawi się w bicie piany, tylko merytorycznie krytykuje wszystkie projekty ustaw, wskazując, jaki jest interes polskich obywateli, jaki jest polski interes na forum międzynarodowym, jaki jest interes polskich przedsiębiorców. Moje idee to nowoczesny konserwatyzm i wolność gospodarcza. Dumna obrona polskich interesów na forum międzynarodowym, w relacjach z Amerykanami, w relacjach z Izraelem, w relacjach z Unią Europejską, w relacjach z naszymi sąsiadami, jak Ukraina czy Litwa, czy Rosja. Tutaj wszędzie musimy dumnie bronić swoich interesów i ja gwarantuję to, że bez żadnego zawahania, czy to na forum wewnętrznym, czy na forum międzynarodowym, będę mówił jak jest.